Przeszedłem drogę rodzica, który od drugiej klasy szkoły podstawowej przez kolejne 10 lat wspierał swojego syna po to, żeby doszedł do jakichś wyników. I uważam, że tutaj rzeczywiście sponsoring z różnych stron byłby bardzo wskazany po to, żeby właśnie spośród tych dzieci wyrosła taka drużyna, jaką w tej chwili mamy. Mówię o ręcznej, zarówno żeńskiej, jak i męskiej. Zdecydowanie wspieranie takich, można powiedzieć, masowych turniejów, rozgrywek w Polsce bez wątpienia pozwoli wyłonić te talenty, o które nam chodzi.
Jesteśmy niezwykle zadowoleni z tego, że w kolejnych edycjach tej akcji Szczypiorniak na Orlikach mamy coraz więcej uczestników. I zaczynaliśmy od 6 tysięcy przed 4 laty, teraz jest 16. Liczę, że w przyszłym roku może osiągniemy nawet 20 tysięcy.
Ministerstwo Sportu i Turystyki zainicjowało przed laty podobne turnieje w piłce nożnej, w piłce ręcznej, w piłce siatkowej i koszykówce, ale to właśnie w piłce ręcznej drzemie naprawdę duży potencjał energii i emocji, co pokazały dzieciaki dzisiaj. No i myślę, że to, że wygrała drużyna z Płocka, zdecydowanie świadczy o tym, że ten narybek jednak ma gdzie trenować i dzieciaki mają duży ciąg do awansu sportowego.